Nazywam się Piotr Cukrowski i witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajdujemy się na radomskim rynku w apartamencie hotelu Nihilnowi. Bieganie jest to temat, obok którego ciężko przejść obojętnie. Przez wielu ludzi uwielbiane, wzbudzające szacunek i podziw. Sport, który jest bardzo popularny, przyciąga coraz większą liczbę osób oraz wzbudza niesamowite emocje. Jest to przede wszystkim aktywność fizyczna w zasięgu każdego człowieka, prawie każdego człowieka. Jednak to, co z tego sportu czyni coś wyjątkowego, to ludzie. Ludzie, którzy go tworzą, czyli biegacze i biegaczki. Spotykamy się tutaj z wyjątkowej okazji. Jako że wszystkie panie mają dzisiaj swoje święto, to i goście, z którymi za chwilę będę miał przyjemność porozmawiać, nie są przypadkowi. Trzy wspaniałe kobiety. Symbole wdzięku, uroku, energii i niesamowicie silnego charakteru. Panie, które swoimi biegowymi sukcesami potrafią zawstydzić niejednego pana. Poznajmy je teraz bliżej. Królowa damskiego biegania. Z sukcesami na arenie międzynarodowej. Zawsze uśmiechnięta Karolina Waśniewska.
Dzień dobry, witam.
Sportsmenka i wulkan pozytywnej energii Małgorzata Skowron oraz nasza młodziutka wschodząca gwiazda Amelka Karolak.
Witam. Witam.
Moje drogie panie, bardzo się cieszę, że jestem tutaj z wami i oczywiście wszystkiego najlepszego w dniu waszego święta.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Faktem jest, że gdzie się nie pojawicie, jesteście dość mocno rozpoznawalne w środowisku biegowym naszego regionu. Jednak sukces nie przychodzi sam. Wasze wyniki sportowe kosztują was zapewne bardzo dużo czasu, jaki poświęcacie na szlifowanie waszych biegowych umiejętności. Karolina, powiedz, jak udaje Ci się łączyć pracę i bycie matką z Twoimi treningami?
Udaje się. Przede wszystkim myślę, że systematyczność i taki upór, tak, wewnętrzny, to mną kieruje. Ja nie negocjuję ze sobą, myśląc, czy iść na trening, czy nie. Bardzo wspiera mnie moja mama, która pomaga mi w wychowaniu mojej najmłodszej córeczki. Mąż też nie robi mi z tego tytułu żadnych wyrzutów, wręcz wspiera mnie w tym. Także myślę, że jest to fajna rzecz, która mi się przytrafiła akurat, tak? Daję też przykład, tak? Mam córkę, która ma 20 lat. Często sobie też, jak jest na miejscu, wspólnie chodzimy na bieganie. Udało mi się też zaszczepić, może nie w wielkim stopniu, ale również u mojego syna 15-letniego. Teraz na ostatnim wyjeździe w W Izraelu pobiegł pierwszy raz w życiu 10 kilometrów, uzyskał wynik 48 minut, co myślę, że nieźle na kogoś, kto w ogóle nie biega. On gra raczej w piłkę nożną, także no, dzięki najbliższym udaje się to łączyć.
Mowa tutaj oczywiście o Dead Sea Marathon.
Tak.
Gratuluję sukcesu.
<laughs> Dziękuję.
Jeszcze chciałem zapytać, tak z ciekawości czystej, ile tak mniej więcej średnio razy w tygodniu trenujesz?
7.
7.
<laughs> To znaczy tak, w okresie przygotowawczym jest to 7 razy, tak? Zdarza się, że wyjdę 2 razy na trening. Jak jestem mocniej zmęczona, nie robię jednego, drugiego treningu. Dzielę go po prostu. Zrobię sobie rano 8, po południu 10, bądź odwrotnie. Wtedy taki trening bardziej ma wpływ na regenerację, a kilometry swoje trzeba wybiegać, tak? Już poza okresem przygotowawczym, no to nie, to tak 3 do 4 razy w tygodniu, <laughs> żeby odpocząć.
Amelka, jesteś młodziutką uczennicą. Powiedz, jak godzisz obowiązki szkolne ze swoimi treningami?
Przede wszystkim bieganie to nie jest jedyna rzecz pozaszkolna, bo jeszcze uczęszczam na zbiórki, na których uczymy się pierwszej pomocy i wiem, że to może się przydać nie na jednej trasie biegu, bo często teraz w radiu słyszymy, że ktoś zasłabł i potrzebował pomocy. Uczęszczam również na tańce i zajęcia języka angielskiego. Ogólnie to bieganie, jak idę na trening, to wiem, że jest luźno i to dla mnie nie jest taki obowiązek, bo w naszym klubie Zabiegany Skaryszew czujemy się ekstra rodzinnie, ale generalnie robię tak, żeby mieć czas dla siebie, właśnie na bieganie, na spotkanie ze znajomymi i na naukę. Uczę się według mnie spoko, więc <laughs> wszystko jest według mnie okej, tak? Więc trzeba jakoś sobie ustalić ten podział szkolny i podział dla siebie.
I wychodzi to całkiem nieźle.
No tak.
Powiedz mi, skąd ten pomysł albo potrzeba, bądź chęć udzielania tej pierwszej pomocy, o której wspomniałaś?
No to jest, że mogę nawet iść do szkoły i ktoś zasłabnie, to jest według mnie, jakbym ratowała komuś życie, myślę, że bym czuła się ekstra, a na trasie biegu właśnie jak wspomniałam, może się to przydać i naprawdę warto umieć taką pierwszą pomoc, bo może się przydać na co dzień.
Po prostu brawo, jestem pod wrażeniem.
Dziękuję bardzo.
Powiedzcie mi, prowadzicie bardzo aktywny tryb życia. Zastanawiam się, jak sobie radzicie z regeneracją. Gosia, podziel się z nami swoimi sekretami, jak dobrze odpoczywać?
Każdy, myślę, zasługuje na odpoczynek po tak zwanej dobrze zrobionej robocie. Ja tutaj często zapominałam o tej regeneracji albo odkładałam ją na później, aż do momentu, kiedy pojawiły się jakieś pierwsze kontuzje, mniejsze bądź większe. Teraz staram się zawsze znajdywać czas na ten odpoczynek, na to ładowanie akumulatorów. Regularnie chodzę na saunę, roluję się, co nie zawsze jest przyjemne.
Korzystam z pomocy fizjoterapeutów, którzy naprawdę czasami potrafią czynić cuda. Od niedawna uczęszczam na naukę pływania i teraz już wiem i mogę to śmiało powiedzieć, że wizyty na basenie dają mi ogromną regenerację, nie tylko mięśniową. Myślę, że tutaj sen jest dla mnie też bardzo ważnym elementem, kiedy mogę odpocząć tak naprawdę i zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Nie zawsze zdarza mi się, udaje mi się spać takie książkowe 7-9 godzin. Myślę, że śpię krócej, ale czasami jeśli mogę rzeczywiście poleniuchować do 10, to czerpię z tego bardzo dużo przyjemności.
Karolina, a co sprawdza się w Twoim przypadku?
W moim przypadku to tak słabo to wygląda troszkę, bo tak jak powiedziałeś, jestem matką, jestem osobą pracującą, na tą regenerację mam bardzo mało czasu i właściwie nie ma żadnej. Jedyne co, to ja stawiam na sen przede wszystkim. Staram się, żeby te 7 godzin snu zapewniać sobie. Jeżeli mam zerwaną noc, bo chyba każdemu się takie sytuacje zdarzają, staram to się w kolejnych dniach gdzieś tam wyrównać tą ilość snu. To jest dla mnie naprawdę ważne. I tyle.
Czyli skupiasz się na śnie.
Tak.
A Amelka, powiedz mi, jakie są Twoje ulubione formy regeneracji?
No, uwielbiam na basen jeździć, teraz zaczęłam sobie tak raz w tygodniu przynajmniej jeździć i popływać i jak tata czasem chodzi na saunę, po prostu wchodzę z nim, bo na saunie jest super po prostu. No tyle, tak.
No, czyli z Gosią macie już jedną wspólną pasję, poza bieganiem, basen.
Tak, jest.
Ja się dopiero uczę pływać. <laughs>
Umiesz pływać, Amelka?
Tak, umiem.
No to Gosia, masz możliwość podszkolić się troszkę.
Tak, kiedyś może się spotkamy wspólnie, popływamy, jak ja już będę potrafić robić to dobrze. <laughs>
Chcę Was teraz zapytać o coś, z czym ja osobiście mam zawsze spory problem, czyli temat odżywiania. Karolina, powiedz, jak wyglądają posiłki mistrzyni?
Boże, nie wyglądają. <laughs> Jedyną rzeczą, którą powiem, od października zeszłego roku nie jem mięsa. Ale to nie jest tak, że to silne, mocne postanowienie poprawy, nie jem mięsa, bo tak jest modnie. Nie, mój mąż zrezygnował z tego. Ja nigdy nie byłam jakimś takim mięsożercą, więc nie miałam z tym problemu. Jem produkty pochodzenia zwierzęcego, jak jajka, jakieś sery, tak? Natomiast mięsa jako takiego nie. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Czasami robię rano koktajle, tak? Są to mocno odżywcze koktajle. Towarzyszą mi, szczególnie do pracy je zabieram ze sobą. Czyli banan, płatki jaglane, troszkę rodzynek, masło orzechowe, dodaję wody, czasami trochę białka i taką miksturę zabieram ze sobą. I to jest moje śniadanie, a reszta to tak słabo z tą dietą. <laughs>
Zabrzmiało tak dosyć fit, a czy pozwalasz sobie na jakiś fast food?
Czy raczej tego unikasz?
Fast food?
Fast food.
Generalnie nie lubię fast foodów, natomiast uwielbiam pizzę i pizza jest nieodzownym <laughs> elementem mojej diety. <laughs> Tak.
Gosia, a jaka strategia żywieniowa sprawdza się w Twoim przypadku?
W moim przypadku nie współpracuję z żadnym dietetykiem, na żadnej diecie nie jestem. Lubię jeść, więc jem generalnie wszystko. Sama przygotowuję sobie swoje posiłki i staram się je tak komponować, żeby tak naprawdę dostarczyły mi jak najwięcej witamin i dobrego dla mojego organizmu. Oczywiście wspomniałeś tutaj o fast foodach. Nie stronię od tego typu jedzenia. Lubię fast foody, jem oczywiście je sporadycznie, ale po prostu mi one smakują i z tego tytułu nie robię sobie żadnych wyrzutów sumienia. Na pewno w moim codziennym odżywianiu ważnym elementem dla mnie jest kawa i ciastko. I nie jem tego tylko od święta, jem i piję to wtedy, kiedy mam na to ochotę. Także myślę, że temu ciężko byłoby mi się oprzeć i gdzieś wyperswadować to z mojego codziennego odżywiania.
Jestem pełen podziwu dla Waszych sportowych osiągnięć. Coś mi nos podpowiada, że jeszcze bardzo długo będziemy oglądać Was na podium. Amelka, w Twoim przypadku jestem pełen podziwu. Stajesz na równi z równymi z dorosłymi kobietami, które są już doświadczonymi biegaczkami i osiągasz sukcesy. Powiedz mi, jak się czujesz w momencie, gdy stajesz na podium obok swoich dorosłych koleżanek?
Uwielbiam stać na podium z tutaj obecną Karoliną Waśniewską, bo wtedy to ja jestem z siebie bardzo dumna. <laughs> Bo stanąć tutaj z Karoliną to jest dla mnie po prostu... Wtedy mi się przypominają wszystkie treningi, które, brzydko powiem, odwalam na tygodniu i generalnie czuję się świetnie, bo wiem, że te treningi teraz na coś się zdają i dla mnie to jest super. Ja potem się świetnie czuję, tak wiem, że stanęłam, wracam do domu z pucharem.
To jest po prostu niesamowite, że wychodzisz poza swoje kategorie wiekowe. Wow, po prostu jeszcze raz wow, brawo, gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Karolina, wkręcasz niesamowite czasy na zawodach, czasy, które są marzeniami wielu mężczyzn. Nie będę ukrywał, że moimi również. Mam nadzieję, że kiedyś się doścignę. Powiedz mi, jak reagują panowie, gdy ich wyprzedzasz?
A to zależy, którzy <laughs> jak reagują. Moim docelowym dystansem to jest maraton, tak? I te wszystkie inne biegi po drodze to zawsze są elementem treningu, który łączy się na ten docelowy bieg. Często nie biorą mnie serio panowie na takich zawodach, <laughs> tak? Więc potem są zaskoczeni, kiedy... Przeważnie jest tak, pierwsza połowa to oni sobie lecą, lecą, mijają mnie, na drugiej połowie mijam ja ich. Tak to wygląda. Czasami jest tak, że ktoś próbuje ze mną gdzieś tam szarpnąć, próbować ruszyć, ale raz się uda, więcej razy się nie udaje.
No i mówię, to też zależy od człowieka, tak? Bo niektórzy fajnie, super, zdopingują jeszcze człowieka, pomogą, tak? Czasami zrobią tunel, poprowadzą, ale są też tacy, którzy niesportowe mają zachowanie i uważają, że tam powinnam gdzieś z tyłu być daleko.
Niejednokrotnie miałem przyjemność już biegać obok Ciebie na zawodach, przynajmniej przez fragment trasy. Zawsze bardzo chętnie wdajesz się w dyskusję, rozmawiasz, motywujesz. Jak Ty w ogóle znajdujesz na to siłę?
Ja generalnie lubię to moje bieganie, tak? Te moje czasy, one gdzieś tam wychodzą rzeczywiście po drodze, natomiast ja się naprawdę bawię tym bieganiem. Dla mnie to jest radość. Zapytałeś o dietę, zapytałeś o regenerację. To jest wszystko bardzo ważne. Na pewno tak. Natomiast ja nie daję się zwariować. Nie podporządkowuję całego swojego życia pod bieganie. Od grudnia zaczęłam chodzić też na jogę, tak? Gdzieś tam postawiłam na jakiś taki jeszcze rozwój wewnętrzny. To bieganie daje mi tyle radości, potrafię je połączyć z turystyką. Mam więcej maratonów przebiegniętych zagranicznych niż krajowych. To jest taki impuls, żeby gdzieś zabrać rodzinę i pojechać w fajne miejsce, odwiedzić je, tak? I może stąd ten mój uśmiech na twarzy. Ja się tym bieganiem po prostu bawię. Na czas staram się biec 2 razy w roku, a reszta to jest tylko takie naprawdę, no radość, radość, tak?
Radość z sukcesami.
Przy okazji. <laughs>
A propos sukcesów, za sukcesami większości sportowców stoi przeważnie ukryty w cieniu bohater. Mowa tutaj o trenerach. Gosia, czy za Twoimi sukcesami stoi ktoś poza Tobą?
Ja biegam od 2016 roku. Biegałam sama, bez konkretnego celu. Wychodziłam na ile chciałam, jak daleko biegłam, w jakim tempie. Od roku współpracuję z trenerem, którego tożsamości na razie nie chciałabym zdradzać. To on układa moje plany treningowe. Postawiliśmy sobie konkretne cele, chociażby na ten rok i dążymy do ich realizacji. Myślę, że tutaj on wie, jak ja się czuję na zawodach i przed, wie, w jakiej jestem formie, więc myślę, że dlatego jest w stanie mi ułożyć odpowiedni plan, łącząc moją pracę zawodową i życie prywatne też. Przecież moje sukcesy to nie tylko moje sukcesy, ale myślę, że nasze wspólne, z których się oboje cieszymy. Oczywiście ta współpraca nie zawsze była taka kolorowa, ale myślę, że po odrobionej pracy domowej z mojej strony teraz ta nasza współpraca bardzo fajnie się układa. Mam w nim przede wszystkim wsparcie jako trenera, ale również w sferze prywatnej, więc myślę, że to daje dużą wartość dodaną do naszej współpracy.
Powiedziałaś, że wasze początki nie były kolorowe. <laughs> Co miałaś na myśli?
No nie były kolorowe, bo plan realizowałam, ale nie było tej informacji zwrotnej, czyli jak się czuję, czy było wszystko ok, czy plan został zrealizowany, więc ciężko mu było odnieść się potem do układania kolejnych dni treningowych, nie wiedząc, jak ja się czułam, tak? Czy rzeczywiście mnie coś bolało, czy coś się działo. No ale tak jak wspomniałam, myślę, że odrobiłam pracę domową i teraz rzeczywiście ta informacja zwrotna z mojej strony jest na tyle dokładna, że nie ma problemu z układaniem treningów, a ja tym bardziej z ich wykonywaniem.
Amelka, powiedz, kto jest twoim bohaterem?
U mnie tata, po prostu tata. Ogólnie to ja wcześniej, jak miałam około 9 lat, grałam przez 2 lata w piłkę nożną i treningi też były bardzo ciężkie. Generalnie potem, jak byłam tą jedyną dziewczyną w drużynie, po prostu niefajnie się tam czułam i jak na tych treningach najbardziej właśnie biegać lubiłam. Potem zaczęłam przechodzić na treningi, potem właśnie się ten nasz team stworzył i tata po prostu trenuje i teraz jak wyleczę się z kontuzji, zacznę przyjeżdżać do Radomia, do pana Błasińskiego na pewno.
Wspomniałaś o kontuzji. Coś poważnego?
Tak.
Można zdradzić troszkę w tym temacie?
Można, można. Mam kontuzję pięty. Z tego co wiem, to chyba za szybko rosnę względem mięśni i no nie wiem, na razie jeszcze nie wiem, kiedy będę mogła biegać tak jak biegałam około 4 miesiące temu.
Ale z tego co wiem, już powoli zaczynasz wracać do treningów.
Powoli tak, powoli tak. Już w tym tygodniu będą takie pierwsze mocniejsze treningi interwałowe.
W takim razie trzymam mocno kciuki, żebyś wróciła do formy jak najszybciej i żeby kontuzja się nie odnowiła w żaden sposób.
Bardzo dziękuję.
Karolina, a jak jest w Twoim przypadku?
W moim przypadku to jest <laughs> Artur Błasiński. Prowadzi mnie właściwie odkąd zaczęłam biegać. Zaczęłam biegać w 2012 roku. Kolega mówi, słuchaj, super ci to idzie, czas na jakiś maraton, tak? No i w 2013 roku wpadłam na genialny pomysł właśnie, że może się uda przebiec i Artur mi rozpisał pierwszy ten plan do tego maratonu. Ustaliliśmy się na 3:30, pobiegłam 3:20, niechcący. No i tak zostało do dzisiaj, tak? Wiadomo, mamy lepsze, gorsze okresy, ale tak trwam przy tym. <laughs> Jestem zadowolona z Artura, tak? No, dobrze mi z tym zna mnie, tak jak powiedziała tutaj Małgosia, bierze pod uwagę właśnie to, że pracuję zawodowo, że mam dzieci, że mam jeszcze swoje życie prywatne i tak dalej. I potrafi to wszystko jakoś tak ładnie zgrać, że są efekty. Poza tym, wiesz, jak masz taki plan i widzisz, że musisz iść coś zrobić, to po prostu nie zastanawiasz się, a czy dzisiaj to będzie 5 kilometrów, czy 15, tak? A może 18 albo 2. Nie, jest tyle, to jak robot. Idziesz i robisz tyle. <laughs>
Czyli po prostu skupiacie się na bieganiu.
Tak.
Powiedzcie mi, bardzo chcę poznać Wasze zainteresowania, tylko uwaga, nie związane ze sportem. Gosia, co robisz, gdy odkładasz swoje biegowe buty na bok?
No, ze sportem jestem związana nie od dzisiaj. Jest on już teraz nieodłącznym elementem mojego funkcjonowania, ale poza tym sportowym światem dość mocno działam w branży gastronomicznej, gdzie rozwijam swoją pasję barmańską i organizację różnego rodzaju imprez okolicznościowych. No, gastronomia przede wszystkim to praca z ludźmi, tak? I to tak jak w bieganiu. Różni ludzie, jedna pasja. I to też się przekłada zdecydowanie na gastronomię. Poznałam fantastycznych ludzi tam, tak jak i również w bieganiu. Zdobyłam cenne doświadczenie, które teraz mogę szlifować i wykorzystywać w pracy w gastronomii, która też jest taką moją dodatkową pracą. Teraz zbliża się sezon, więc za chwilę już zamiast niedzielnych startów gdzieś w pobliskich miastach pewnie będę oczywiście obsługiwać różnego rodzaju imprezy i tutaj pewnie razem z moimi kolegami, z którymi współpracuję. Raczej tu weekend nie będzie dla nas weekendem odpoczynku, lecz pracy, ale sprawia mi to rzeczywiście niesamowitą frajdę, lubię to i to po prostu robię.
A powiedz mi, znasz już może jakieś barmańskie sztuczki?
No oprócz tego, jak pomieszać dobrze alkohol, żeby ktoś nie przyszedł drugi raz do Ciebie, to tak. Ale jeśli pytasz o jakieś sztuczki barmańskie typu podrzucanie butelek, gdzieś jakieś płomienie, to jeszcze nie. Myślę, że przede mną dość intensywny sezon, który za chwilę się rozpocznie. Mam kolegów z branży z dużym doświadczeniem, więc myślę, że swoje jakieś magiczne sztuczki podczas tych imprez, które będziemy obsługiwać, myślę, że mi pokażą. Ja się lubię uczyć, więc myślę, że za chwilę gdzieś możemy spotkać się na jakiejś imprezie, gdzie będziesz mógł podziwiać moje nowe umiejętności, które nabędę.
Mam nadzieję, że do tego dojdzie. Karolina, a czy ty masz jakieś hobby, w któremu się poświęcasz w wolnym czasie?
W wolnym czasie, kiedy nie biegam, no pewnie jakieś takie by się znalazło. Przede wszystkim lubię podróże, tak? Podróże i to takie krótkie, szybkie, intensywne wypady. Stąd na pewno jest ich kilka, czasami kilkanaście w roku nawet potrafi być. Uwielbiam też góry, tak? Obcowanie z przyrodą. Jest to, zanim zaczęłam biegać, zawsze chodziłam po góry, przetargać się i tak dalej. Zaszczepiłam też to w moich dzieciach. No i tak jak wspomniałam wcześniej, od 2 miesięcy, od chyba nawet więcej jak 2, no, zaczęłam jogę tak ćwiczyć. Jest to taki mój wewnętrzny, ma być rozwój, <laughs> taki jest plan.
I jak ci wychodzi z tą jogą?
A odpoczywam, zadowolona jestem, tak? Chodzę na takie grupowe zajęcia w bardzo małej, ścisłej grupie czteroosobowej, ale również na indywidualne. To raz, a dwa, w wolnej chwili, kiedy tylko taką łapię, to czytam książki. Uwielbiam to robić, tylko że mało czasu na to mi zostaje w tej całości, no ale jednak książka jest nieodzownym elementem.
A Amelka, co ty lubisz robić, jak nie masz treningów?
O Boże, mam bardzo <laughs> dużo aktywności fizycznej w swoim życiu. Nawet na siatkę chodzę i to dużo osób dziwi, ale generalnie, jak właśnie wspomniałam o tych zbiórkach, lubię uczyć się tej pierwszej pomocy, bo na przykład na tych zbiórkach uczymy się sprzętów z samochodu czy sprzętów z torby ratowniczej, który ma każdy ratownik medyczny i po prostu lubię uczyć się na ten temat. Nawet w domu, jak czasem siedzę, rozwiązuję takie quizy. Lubię po prostu się uczyć nowych rzeczy właśnie z medycznej, żeby wiedzieć, jak postąpić w sytuacji, jak ktoś zemdleje, czy jak ktoś po prostu będzie potrzebował tej pomocy.
Czyli w przyszłości jest szansa, że może zostaniesz ratownikiem medycznym albo lekarzem?
No jest szansa.
Chciałabyś?
Generalnie wolałabym strażaczką już zostać.
O proszę.
Większa adrenalina po prostu.
Czyli adrenalina. Okej, to by wyjaśniło wszystko. Skąd u Ciebie taka energia do biegania i do codziennego życia?
Trudno mi powiedzieć. Naprawdę. No nie wiem, no po prostu jak idę do szkoły, po prostu nie mam tej energii, a jak mam już trening, na przykład jest wtorek, mam trening i wychodzę z tej szkoły, to ja mówię, jest jeszcze parę godzin i trening. <laughs> Więc jest
Więc jesteś wkręcona w to bieganie na maksa.
dokładnie tak.
Gosia, za swoją troskę o ludzi z ekipy dostałaś przydomek matka. Powiedz, jak się z tym czujesz?
No tak, ta matka. Oczywiście, jak widać, pojawia mi się uśmiech na twarzy. Ten przydomek rzeczywiście przywołuje bardzo pozytywne emocje u mnie i już w sumie teraz wspomnienia. Czemu matka? Myślę, że od zawsze byłam i jestem typem takiej organizatorki różnych inicjatyw w różnych społecznościach. Lubię ludzi, lubię z nimi działać, robić małe, duże, nieprzeciętne rzeczy. Oczywiście sama tego nie zrobię, potrzebuję kogoś, kto będzie mnie wspierał. I zawsze dbam, staram się dbać o tą otoczkę całą, tego co robimy, o to, co się dzieje, no i przede wszystkim też o ludzi, z którymi mogę robić te dziwne, różne rzeczy. Oczywiście pojawiają się pomysły trudne do realizacji, tak, a czasami wręcz niemożliwe, ale ja tutaj cały czas przywołuję sobie takie powiedzenie naszego prezesa Karola Kaczmarzyka, że jak ktoś chce, znajdzie sposób, jak ktoś nie chce, znajdzie powód. I tego, myślę, w swoim działaniu się trzymam.
Powiedz mi, pamiętasz może, z czyich ust pierwszy raz padło to słowo? Matka?
Ojejku, nie pamiętam. Znaczy, wydaje mi się, że gdzieś pewnie jest z jakiegoś faceta. <laughs> Ale jakbym miała, no nie pamiętam z czyich ust dokładnie, jeśli miałabym określić jakąś osobę, ale myślę, że to był jakiś pan na pewno.
Drogie panie, zawsze staracie się wyglądać perfekcyjnie, niezależnie od sytuacji. Myślę, że każda kobieta ma jakiś sposób na to, jak zachować najlepszą prezencję. Karolina, podzielisz się ze wszystkimi swoimi sekretami, jak perfekcyjnie wyglądać na podium po zawodach?
Na podium! <laughs> Nie no, już jak jestem na podium, to już mi nie zależy, bo i tak wygrałam, czy tam któraś byłam z kolei, to i tak robota zrobiona, taka już ten wygląd może jest, nie no, już po takim biegu dłuższym, no to ciężko o ten wygląd zadbać, tak? Ale nie przykładam do tego tak wagi, do wyglądu. Myślę, że każda kobieta na swój sposób jest gdzieś tam piękna, tak? Na zawodach, tak, no ja się nie maluję, tak? Zakładam te ciuchy treningowe i tak dalej, no i Panie Boże, jaką mnie stworzyłeś, taką mnie masz, no. Aczkolwiek teraz to jest dobry powód, bo właśnie zmieniam kategorię <laughs> wiekową w tym roku. Chyba zacznę dbać o wygląd.
A Amelka, powiedz mi, czy ty przykładasz wagę do tego, jak wyglądasz podczas zawodów?
Nie, w ogóle nie przykładam.
Młoda.
<laughs> Dla mnie to na przykład tutaj przed tym wywiadem, no pani Gosia powiedziała, że ty to jesteś jeszcze młoda i tak nie musisz. No.
Wyglądasz naturalnie, to nic nie trzeba zmieniać, nic nie trzeba udoskonalać.
No ja to, żeby było mi wygodnie biegać, to jest dla mnie najważniejsze.
Czyli wygodne ubrania i ogień.
I ogień.
Gosia, powiedz mi, co ty robisz, żeby perfekcyjnie wyglądać w kadrze obiektywu?
Myślę, że to zarówno panie, jak i panowie chyba zawsze chcą dobrze wyglądać. No ja akurat do tego, ja przywiązuję dużą wagę przede wszystkim do tej odzieży treningowej, w której startuję, tak? Oczywiście nie zwracam uwagi na kolory, więc tutaj dowolność kolorów, które miksuję, nawet tych, których nie lubię. Na to nie zwracam uwagi. Przede wszystkim ma być to odzież funkcjonalna, która da mi dyskomfort, jeśli chodzi o obieg, w którym biorę udział. Jeśli chodzi o makijaż, to tak jak Karolina tu wspomniała, ja też się nie maluję, jakiś tylko nakładam krem na twarz i to jest wszystko. Tak naprawdę muszę czuć się swobodnie i luźno, tak? To, że mam jakiś cel i robotę do zrobienia, to jest jedno, tak? Potem oczywiście, jak udaje mi się osiągać jakieś sukcesy i stanąć na podium, czasami tak jak mamy czas, to myślę, że jakąś kreskę pod okiem czasami robię, zdarza mi się. No ale tak generalnie większą wagę przykładam rzeczywiście do tego, żeby się tym przede wszystkim bawić. To, że jest cel, to jest jedno, ale radość, którą czerpię z biegania, myślę, że to jest chyba najważniejsze. Chociaż wiem, że każda kobieta lubi wyglądać dobrze. Myślę, że teraz jest tyle kosmetyków wodoodpornych na rynku, że to w żaden sposób nie koliduje z filozofią biegania.
I tym oto przyjemnym akcentem powoli zbliżamy się do końca naszego spotkania. Bardzo Wam dziękuję za tą przyjemną rozmowę. Czas spędzony z Wami to czysta przyjemność. Czy na koniec chciałybyście może jeszcze przekazać kilka słów z okazji Waszego święta wszystkim paniom?
No myślę, że oczywiście, żebyśmy chciały.
Tak.
Drogie Panie, z okazji naszego święta wspólnego chciałybyśmy Wam życzyć przede wszystkim radości, spełnienia marzeń, realizacji w życiu prywatnym i zawodowym. Amelka, czego jeszcze?
No, przede wszystkim fajnego chłopaka.
Karolina?
Ja Wam życzę, żebyście sobie odpowiedziały, kim chcecie być i co chcecie robić, bo nigdy nie jest za późno na odpowiedź na takie pytanie i tego Wam życzę.
A ja z tego miejsca chciałbym serdecznie podziękować Zebrze TV za pomoc w realizacji tego wydarzenia. Podziękowania płyną też w kierunku hotelu Nihilnowi, który tak pięknie ugościł nas w swoich progach. Drogie panie, z okazji waszego święta, w imieniu wszystkich panów <laughs> chcę Wam podziękować. Podziękować za to, że jesteście. Dzięki Wam świat jest piękniejszy. A teraz dla moich uroczych gości mam jeszcze drobny upominek. Wszystkiego dobrego z okazji Dnia Kobiet.
Dziękuję bardzo.
Amelka, wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
I Gosia, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za poświęcony czas i życzę wszystkim dużo sukcesów.